To co, Kaczyński obiecuje, a pan dalej swoje robi.
O, kochani, w polityce to najlepiej moim zdaniem myśli się przy robocie, no nie? Na przykład jak te pieńki się tak dobrze tnie, a człowiek ma lepszą wyobraźnię, a przodkowie przez wieki wojowali, no to wiemy, o co chodzi, no nie? <laughs> Czyli, czyli generalnie robimy, robimy swoje. Kaczyński obiecuje. No, to jest, coś tam mówią o jakichś kolejnych obietnicach faktycznie, natomiast ja bym się skoncentrował na, a uważam, że jestem w ramach Prawa i Sprawiedliwości tego fenomenu psychologicznego moim zdaniem znawcą, więc wróćmy jak gdyby do, do genezy tych obiecanek, a tak naprawdę dramatu. Genezą jest ujawnienie tej tak zwanej afery spółki Srebrna, i, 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 a tak naprawdę obnażenie. Obnażenie i, i upadek mitu o jakimś uczciwym człowieku, który się stara, który jest bezinteresowny, niczym się nie zajmuje. No, no nieomalże w, w tym zakresie taka, taka pomnikowa, spiżowa, czysta postać. To ten mit padł. To bardzo y, ubodło. To, to bardzo, bardzo czuły punkt, który dotknął Nowogrodzką i pana Nowogrodzkiej. A i z czym? Oczywiście tu jest ważny ten wątek austriacki. Po pierwsze, wielki patriotyzm widać na ten, ten, ten taki płynący z ust na Nowogrodzkiej, bo zlecamy właśnie Austriakom, no i też rodzinnie, czyli, czyli swojakom. Austriacy to taki narodowy, narodowy kapitał. Aczkolwiek uważam, że, że ten wątek austriacki no nie jest taki przypadkowy, bagatelny i raczej to związane jest z bardzo fajną akcją, w którą, w którą autorzy tejżeż afery Srebrna sami się prosili i wmontowali akcją służb, które dobrze współpracują i są ulokowane na rynku czy na obszarze austriackim. I to, szczerze mówiąc, początek, początek tego całego odzierania z tego fałszu i obłudy Nowogrodzkiej. Natomiast uważam, że tutaj jest ta głęboka psychologia polega na tym, że Faraon, faraon na Nowogrodzkiej, który, który został obnażony, dotknięty, bo nie mógł zbudować wież, czyli piramid, monumentalne dzieła. Każdy z faraonów to w takiej naturze ludzkiej tego typu osobowości leży. To po prostu zostało pierwsze zablokowane, a po drugie na tym wątku doszło do, do tego, do tego obnażenia i to jest wielki ból. Wielki ból, że dziecko, dziecko faraona, czyli Prawo i Sprawiedliwość, partia jest dzieckiem. Faraon tych wież, piramid po sobie tych dwóch nie zostawiał sobie. Pochowany byłby, no nie tak jak faraonowie, wiemy, w tych piramidach dzisiaj zupełnie inaczej, ale pozostawiał dzieciom partyjnym, partii. Tak jak my, na przykład jak u mnie jest miłość do matki mojej, ojczyzny i, i jestem w stanie dokładnie w, w takim typu osobowości zrobić wiele, no i, i, i jest głównym celem, tak w tym wypadku, w wypadku faraona, Prawo i Sprawiedliwość, partia i linia partyjna, zresztą niejednokrotnie o tym y, przypominają, jest, jest właśnie tym celem. Nie zostało to zrealizowane. Faraon niewątpliwie wkurzył się. I cóż trzeba społeczeństwu pokazać? Został odarty z tych szat uczciwości. I trzeba pokazać społeczeństwu, że faraon to dobry pan. Faraon więc da. Da dzieciom, da starcom, da młodym, da autobusy, da wszystkim. Po uchwaleniu, słusznie tam wszyscy podkreślają, budżet, budżet gdzieś tam był uchwalony dwa, trzy tygodnie przed y, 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 decyzjami faraona i nagle prawie pięćdziesiąt miliardów potrzeba, bo pokazane jest, kto tu rządzi. Nie rządzi żaden jakiś tam premier, Sejm, ta sejmokracja i tak dalej i ten gościu, co tam w tym pałacu prezydenckim czasowo rezyduje. Rządzi faraon w tym państwie. Teraz pytanie, no tak, przecież to jakiś obłęd. No zgadzam się zupełnie, obłęd polityczny i z tym mamy do czynienia. Starszemu panu tro, troszeczkę widać go ponosi i coś jeszcze chyba więcej. Natomiast pytanie, dlaczego tak się dzieje? Z tego tytułu, że dwór wokół słudzy faraona po prostu zostawili gdzieś umysły. To są dosyć dojrzali, ciężko powiedzieć, czy są to dojrzali w tym wypadku do myśli zbiorowej ludzie, czy, czy gdzieś zamknęli na kłódkach swoje, swoje w tym wypadku umysły, skoro uczestniczą w tym zbiorowym szaleństwie. No ale powiedzmy właśnie ten, ten problem tego, oczywiście psychologia ma na, na to swoje, swoje nazwy i, i, i swoje bardzo naukowe wyjaśnienia. Przecież, kochani, nie o to nam chodzi. Chodzi o to, żeby wskazać, jaki my mamy problem. No i nie jest to winą, powtarzam, tego, tego starszego pana, który, który pełni rolę faraona i to dosłownie odgrywa, odgrywa tą rolę, tylko właśnie całego tego otoczenia, tego nizizmu, tego upadku polskiej, no niestety nazwijmy to, załóżmy, klasy politycznej, czy może lepiej, obecnej grupy trzymającej władzę. Poprzednia grupa też się niczym nie różniła. To kwestia czasu, kiedy w poprzedniej grupie, czy, czy w tej, która niebawem zacznie rządzić, pojawi się w podobnym stylu nowy, nowy, nowy faraon ze swymi, oczywiście z tym, że innymi dziwadłami. No, no i cóż, cóż jeszcze można tutaj powiedzieć? No, no proszę Państwa, no, no trzeba, trzeba, tak jak tutaj widzimy te, te pieńki, no nie? Pocięte w rozumieniu tego, tego drzewa są, są użyteczne. W związku z tym podobnie praca ta polityczna zbiorowa no, polega, że żebyśmy ten ciosany kloc, który niejednokrotnie no, ma problemy z mózgiem, i tutaj mówię o nas jako o, o elektoracie, żeby doprowadzić do właśnie tej, tej formy, formy użytecznej. Pieniek, później skałeczka, drzazga, jak zwał, tak zwał. Ważne, że będzie opał, a tak przy okazji, no to, kochani, szkoda, że, że, że Polska nie jest państwem, które, które no, ma w swoich zasobach węgiel, bo, bo gdyby miało, to oczywiście nowoczesne technologie są do tego, żeby nie był rzecz on szkodliwy, no ale przynajmniej można by było w tym państwie kupić polski węgiel, w ogóle go nabyć, no ale niestety no, państwo nie ma to obecne takowych zasobów. Wiem, że, że, że bardzo duże ilości importujemy z Moskwy. No i właśnie te pieńki, te drzewa, ten wspomniany węgiel pokazuje, w jakim, w jakim obecnie jesteśmy stanie. No i kochani, czas sięgnąć po mózgi, nie tak jak otoczenie faraona, które gdzieś pozamykało sobie na kłódki i pożegnało się chwilowo z umysłem, tylko czas zacząć, zacząć myśleć, a trzeba, a trzeba myśleć, bo coraz robi się bardziej nieciekawie. I niedługo, czy nam się chce, czy się nie chce, kochani. Ja lubię takie czasy i takie życie, ale uważam, że nie wy wszyscy i niedługo to wszyscy niestety poczujemy.